Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. A w tym odcinku powiem Wam, jak wyglądały pierwsze projekty niektórych mobów w Minecrafcie. Tak więc, drogi widzu, jeśli taki odcinek Ci się spodoba, zasubskrybuj mój kanał i kliknij łapkę w górę. No to co? Zaczynamy! Dobra, pierwszym naszym mobem będzie zombie pigman. Pigman na początku tworzenia miał być po prostu połączeniem świni i Steve'a. Później miał być cały we krwi, a później krew została zamieniona na mech. No i wygląda on teraz tak, jak widzicie. Dobra, kolejnym naszym mobem będzie Mamogłaz. Na początku tworzenia Mamogłaz miał być po prostu gąsienicą. Później wyglądał on tak, jak wygląda teraz, tylko że miał mieć 6 nóg. No i później zostało to zmienione i teraz, jak widzicie, ma dwie nogi. Dobra, kolejnym naszym mobem będzie Devastator. Na początku tworzenia Devastator miał ogromne nogi, niczym Enderman, oraz posiadał głowę przerośniętego villagera. Muszę powiedzieć, że wyglądał trochę dziwnie. A złosadnik ujeżdżający tą bestię wyglądał trochę jak pirat. Miał opaskę na oko, no i podartą koszulę. No, muszę powiedzieć, że był prawdziwy pirat. Dobra, naszym kolejnym mobem będzie handlarz wędrowny. Na początku tworzenia handlarz wędrowny nie posiadał nakrycia głowy, a na czole miał szmaragd, a w okolicach brzucha miał ten worek ze szmaragdami. Teraz będzie trochę o pszczołach. Pszczoły na początku tworzenia nie były takie duże, jak widzicie teraz. Były bardzo małe. Później twórcy je trochę powiększyli. Ale moim zdaniem jak je powiększyli, to wyglądały trochę brzydko, ponieważ o tutaj w okolicach oczu miały czarną twarz i czarne paski. Ale teraz na szczęście pszczoły są już ładne.
Dobra, no i na koniec zostawiłem najpopularniejszego moba w tej grze, czyli Creepera. <clears throat> Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Creeper na początku tworzenia był świnią. Właśnie kiedy twórca Minecrafta robił model świni, przez przypadek doszło w grze do glitcha i świnia zmieniła swój kształt ciała właśnie na kształt Creepera, co zainspirowało twórcę gry do stworzenia właśnie tego moba. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i suba. A ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia.